Zaczynamy. Tutaj folię spieprzono, przykręcono, przyklejono folię. Trzeba będzie to wszystko zerwać, bo jest po prostu źle zrobione. Nie według technologii, która się powinna, powinna być zrobiona. Na razie szykujemy sobie jakieś stanowisko do roboty. Dzisiaj akurat fajny laser. Wzięliśmy drugi, następny. No i tak zaczynamy się bawić z tymi domkami. Początek domków, które będę robił. Pozdrawiam, Łukasz Chrostek.